Ludzi zawsze ciągnęło do pięknego morza. <laughs> Ale ostatnim razem tam nie dotarliśmy. Surfingowa przygoda Lindsay źle się skończyła, bo tornado przeszkodziło jej w zabawie. A D J stracił gadki. <laughs> Niezła klata, Kolo. Dzięki męskiej postawie Duncana żarówy wygrały pierwsze wyzwanie. Trent kolejny raz doprowadził wszystkich do szału swoją obsesją na punkcie liczby dziewięć. A Beth przekonała do siebie drużynę dzięki bransoletkom przyjaźni. Choć Taj Maharold był super, kolejne wyzwanie wygrały makiety i kasa do Gwen. Zrobiło się jeden do jednego. O zwycięstwie miał zdecydować turniej tańca. Trent przypadkiem skręcił kostkę, ale Shauna przetrwała na placu boju. Zdobyła punkt w hawajskim stylu luau. Zostało jedenaście osób. Może w tym tygodniu to makiety wygrają? Zajrzyjcie na plan totalnej porażki!
Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Plan totalnej porażki.
Za gorąco, żeby robić cokolwiek. Wyparowują ze mnie obłędne umiejętności. Czuję to. Moje mojo tonie w pocie.
Możesz wachlować trochę szybciej.
Ech, gorąco ci? To co ja mam powiedzieć?
Żeby się przeziębić w taki upał. Abcia!
Wody? Pij śmiało, od ciebie mogę przyjąć nawet wirusa.
<laughs> To e, słodkie, Trent. Dzięki. Spokojnie, to alergia.
Tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Super! Zdobyłem u niej kilka dodatkowych punktów.
A, no to bilans naszego związku wychodzi na zero. Nie, żeby ktoś to liczył. To znaczy, poza Trentem.
Au!
A! Chris!
Moja czacha!
Spokojnie. W rewolwerach są ślepaki. To znaczy w jednym z nich na pewno. <laughs> Słonko świeci, ptaszek śpiewa, na dziki zachód nam trzeba! Czeka was pojedynek w samo południe. Albo walczycie, albo wykopię was z miasta, obiboki!
Serio? Pojedziemy za miasto? Do centrum handlowego?
O, o, przeklęta wilgoć! I na co się tak gapicie? Afro nie widzieliście? Coś ci się nie podoba w mojej fryzurze?
Ja przez nią nic nie widzę.
Słuchajcie, ludziska! W każdym porządnym westernie są dobrzy, źli, konie i śliczne damy. Dobry pokonuje złego i odjeżdża na koniu w stronę zachodzącego słońca.
A co ze ślicznymi damami?
Nie interesuj się! <laughs> Tylko się z tobą drażnię. Zwykle obserwują barowe bójki w salonie.
Barowe bójki! Super! A, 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 a. Wow!
Sam bym tego lepiej nie pokazał. Większość bójek kończy się tym, że przegrany ląduje w korycie.
W moich stronach kumple troszczą się o siebie. Harold może jest mały i dziwny, ale to jednak mój kumpel. Będę miała oko na Duncana.
O tak, jest super.
Przestańcie się gapić na ciacho! Macie się gapić na mnie! Czas na pierwsze wyzwanie. Kowboj, który nie umie radzić sobie z końmi, nie jest wart splunięcia. Czas osiodłać konia! Tylko na takiego wierzchowca nas stać?
Chcesz mieć pięciogwiazdkowy hotel, szampana i kawior na śniadanie? Hm, na czymś muszę przeoszczędzić.
Jest świetny! Doskonale się spisałeś!
O, uwielbiam koniki! Justin mówi, że wyglądam jak koń. Jaki on miły!
Trzy razy z rzędu spędziłem lato na obozie rycerskim. Uczyliśmy się walczyć, jeździć konno i wyglądać męsko w rajtuzach. To nie jest takie proste.
Dlaczego na końcu westernu facet musi być sam, na koniu? Przecież to film! Facet powinien zdobyć dziewczynę. Facet, czyli ja. I to ma być wyzwanie?
Złaź z niego! Kowboje i kowbojki, musicie dosiąść wierzchowca stamtąd, a nie stąd! Z tamtej platformy! W zeszłym tygodniu wygrały żarówy, więc zaczynają. Spokojnie, przeprowadziliśmy doświadczenie na stażystach. Przeżyli.
Nie, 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 nie!
Dobra, jest bezpiecznie. <laughs>
To niesprawiedliwe. Dlaczego mamy być pierwsi?
Bo ja tak powiedziałem. Jestem szeryf Chris McLean.
Cio! Kurczę, chyba naprawdę zaczyna mnie coś brać.
Spoko, pomożemy ci wejść po drabinie. E, chwila, Gwen naprawdę jest chora. W jej stanie może spaść z pomostu i wylądować na grzbiecie tej biednej habety. O!
Co to miało być?
Głupi!
Trzymajcie kciuki.
Dasz radę, Gwen!
Powodzenia, Gwen!
Uda ci się, śmiało!
Potrzebujemy nowego kapitana.
Słyszałam to!
Połam nogi, Gwen!
Połam nogi? I mówi mi to, kiedy mam skoczyć trzydzieści metrów w dół?
Głupi, głupi!
Nie dam rady. A, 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 cia!
Przyspieszenie równa się masa razy grawitacja stała okolicznościowa równaniowa. Niedobrze, ludzie, niedobrze.
Żyjesz, mała?
Gwen!
A, dzięki. Uważaj na moją... Au! Rękę!
Głupi, głupi, głupi!
Ha, ha, ha! To było coś, Gwen! Punkt dla żarów! Makiety, teraz wy!
Ech, chyba nie może być już gorzej. Chociaż jednak może?
Ej, wyrazy współczucia! Żarówy jeden, makiety zero! Harold, zasuwaj!
Eee! Czadowo!
Miałeś dosiąść konia, Duncan!
Złamałeś mi kość ogonową!
Żarówy trzy, makiety zero.
Żegnaj, słodki świecie! Ej! A ty dokąd, koniku?
Doceniam twoje starania, Owen! Koń ugiął kark, a ja nagnę zasady. Makiety zdobywają pierwszy punkt!
Co ty?
Ej, to nie fair!
Zwariowałeś, koleś?
Przecież oszukiwał!
Tak nie można.
<laughs> W koniku, Owen rządzi!
Tylko nie na druty!
E, Chris, wyślesz kogoś na pomoc D J-owi, tak?
Oświadczam, na planie totalnej porażki troszczymy się o zdrowie oraz dobro naszych zawodników. Pragnę dodać, że podczas tego programu nie ucierpiało żadne zwierzę.
A na trzydziestej stronie mojego kontraktu jest wzmianka o mięśniach pośladkowych. Nie wolno mi robić nic, co mogłoby w jakiś sposób nadwerężyć moje... aktywa. <laughs> Sorki.
Jeśli powędruję do salonu piękności w niebie, nie pozwolisz Heather zabrać moich włosów!
O nie! Nigdy! A ja mogę zabrać twoje włosy?
Zwariowałaś?
No pięknie! I zrobił się nam remis trzy do trzech. Teraz wszystko w waszych rękach. Śmiało, która chce zdobyć punkt dla żarów?
Ależ proszę, koleżanko. Dlaczego cały dzień musimy gapić się na twój pępek? Włóż coś dłuższego.
O, jasne, już lecę. I tak jak ty ubiorę się w tandetny t-shirt z badziewiastym nadrukiem.
Przynajmniej mam włosy.
Twoje afro jest takie wielkie, że ma własną grawitację.
Ja ci dam grawitację.
Gdzie one są?
Wiszą tam! Spójrzcie w górę!
Ha, łyso ci, że nie masz takich włosów.
Ha, Heather świeci łysą glacą, a twoja golizna oślepia telewidzów w całym kraju! Dobra, dobra. Wytrzepiesz całą naftalinę z mojego wdzianka. Obie drużyny mają teraz po trzy punkty. Nie lubimy remisów. Czas na następne wyzwanie.
Mógłby mnie ktoś stąd zdjąć? Halo! Do was mówię!
W każdym szanującym się westernie musi być porządna strzelanina. Kapitanowie drużyn wybiorą rewolwerowca, który stanie do pojedynku na śmierć i życie! Ha, ha, ha. Halo? A? Jasne. Dobra. Zdaniem prawników możecie strzelać, dopóki ktoś nie zostanie lekko ranny albo nie rozbeczy się jak dzidzia. Walka na śmierć i życie jest kategorycznie zabroniona. Gwen, Trent, kogo wybieracie?
Jeśli mam mieć szansę u Gwen, muszę znaleźć sposób, żeby jej pomóc. Wybieramy... Owena.
Co? Chcesz, żeby Owen robił za tarczę strzelniczą? Przegramy.
On jest trochę za duży.
Jestem szeroki jak ciężarówka!
Owen! Włożyłbyś jakieś spodnie!
Znowu podkłada się jak dziecko. Nie chcę wygrywać w ten sposób.
Nareszcie dobrze pokombinowałem. Z dziewczynami wcale nie jest łatwo.
Owen! Wyżłopałeś amunicję z obu naszych rewolwerów!
Na mnie nie licz, nie kopsnę się po wodę, jest za gorąco.
Sorki, strasznie mnie suszyło.
No dobra, zmiana planów. Skoro Owen zepsuł nam wszystkim pyszną zabawę, waszym wyzwaniem będzie łapanie krów na lasso.
Gdzie są te słodkie małe cielątka?
Jakie cielątka, stary? Makiety będą kowbojami, a żarówy bydłem. Jeśli kowboje złapią bydło, wygrają. A jeśli bydło wymknie się kowbojom, ono wygra.
Jak poznamy, kto jest kim?
Makiety założą te stylowe kowbojskie kapelusze, a żarówy dostaną wymiona!
Musiałeś zapytać?
Sorki, na pewno będzie ci do twarzy w tym czepku, Gwen. Wymio zachwycająco! <laughs> Wymio zachwycająco? Ach, głupi, głupi! Znowu wszystko spaprałem!
<laughs> Kurczę, mam krowie cycki na głowie.
Głupi milion baksów.
Czy bydło ma ochotę na sianko?
A czy szeryf ma ochotę zarobić w papę?
Nie, dzięki. Jurorem w tym konkursie będzie szef. Yo, szefie! Niezła kiecka, laleczko.
Jak zrzucę te łachy, to może cię uwolnię.
O kurczę, nie czuję rąk. Zaczynajmy polowanie na bydło.
Gdzieś ty się tego nauczyła, Beth?
W szkolnej orkiestrze wymachuję batutą. Dlatego mam taki giętki nadgarstek.
Ha! Kłopoty z równowagą, wielkoludzie?
Dwie krowy już powalone. Zostały jeszcze cztery.
A, nie urządziłabym się tak, gdyby Chris zabrał mnie do centrum handlowego, jak obiecał.
O kurczę, nie trafiłem.
Mam dość. To się musi skończyć. Dlaczego Trent nie gra fair?
Dziewczyny nie lubią, kiedy faceci im pomagają? Otwierają drzwi, słoik z ogórkami, pomagają wygrać milion dolarów.
Nie złapiesz mnie, nie złapiesz mnie!
Ma rację! Nie złapię!
Mam cię, kowboju!
Lindsay, zwariowałaś? Idź łapać bydło, wiesz, ludzi z wymionami.
<laughs> Dowcipny jesteś!
Agent dał mi znać, że podpisał kontrakt na moją szyję. Podobno moje ścięgna są doskonałe. I co? No co wy na to? Fajne, nie? Tylko nie twarz, ani szyja, dłonie, stopy, nogi, kolana. I uważaj na klatkę piersiową.
Mam cię! To była kaszka z mleczkiem.
Siemka, cukiereczku!
No proszę, co my tutaj mamy? Bydło schwytało kowbojów? To trochę zaskakujące, ale co tam? Żarówy wygrywają!
A, a. Ej, Kolo! Jesteśmy w jednej drużynie!
I co z tego? Za karę zakujesz mnie w dyby, Kolo?
Y, y, mogę się uwolnić w każdej chwili.
Makiety, lebiegi z was! Czy wiecie, jaki los was czeka? Każdemu z was wypalę znamię.
Nie masz przypadkiem G?
G? Tak jak Gwen? O, Trent chce wypalić sobie mój inicjał. To już po prostu przegięcie.
Głupi, głupi, głupi! <laughs> Dzięki.
Prawnicy zabronili mi znakowania. Pozostaje mi tylko wykopanie jednego z was w najbardziej ekscytującej ceremonii wręczenia pozłacanego Chrisa w historii. Jazda! Pod prysznic! Cuchniecie! I już!
Pośpiesz się, Harold!
Tak, ziom, strasznie mi się chce sikać! Oczywiście nie mam zamiaru załatwić się w beczce! <laughs> Dobra, kłamałem.
Muszę porządnie umyć włosy! Au! Mam mydło w oczach!
Chciałabym poznać powód, dla którego ten palant z zieloną grzywą znęca się nad biednym Haroldem.
Dlaczego znęcam się nad Haroldem? Oto powód. Jest mniej więcej tego wzrostu, ma piękne brązowe włosy i jak się wścieknie, może podrapać. Nie, to nie niedźwiedź, tylko Courtney. Harold wykopał ją w poprzednim sezonie. Tak? To zemsta.
Dlaczego nie kąpałeś się w beczce tak jak wszyscy?
E, jak na jeden dzień narobiłem sobie dość obciachu.
Trent, musimy porozmawiać.
O, nie mów, że to to, o czym myślę.
Właśnie to, o czym myślisz.
Miałaś mi tego nie mówić!
Trent, fajny z ciebie facet, naprawdę, ale nic z tego nie będzie.
To dlatego, że chciałem sobie wypalić literę G?
Nie. Chociaż tak, ale to nie dlatego. Ty masz swoje dziwactwa, a ja mam swoje. Tak już jest. Ale zawalałeś dla mnie wyzwania, a ja chcę wygrywać uczciwie, jasne?
Co ty mówisz?
To koniec. Przykro mi.
Mnie również, Gwen, rozumiem.
Ale się porobiło.
Powtórz im, co powiedziałaś Trentowi!
Przepraszam, mam zatkane uszy. Przez katar.
Dobra, ja ich oświecę. Trent specjalnie zawalał wszystkie wyzwania. Dla Gwen.
Coś takiego!
Ale to nie w porządku!
Gwen nie pozwoliłaby na to Trentowi. Na pewno. Prawda, Gwen?
Mm, no to zależy od... Czasami trzeba... Ech, zrobił to.
Oszukiwaliście nas? Jak mogliście? A nasza przyjaźń?
To nie była moja wina. Nie miałam o niczym pojęcia, słowo.
Dlaczego mamy ci wierzyć?
Bo właśnie zerwałam z Trentem.
O nie!
Jak mi was szkoda!
Moim zdaniem razem to wykombinowali, żeby zapewnić sobie występ w finale.
O, piękna i sprytna para!
Nie mam z tym nic wspólnego, przysięgam.
Udowodnij.
Dobra, głosujcie na Trenta. I tak wszystko między nami strasznie się pokomplikowało. Wyświadczycie mi przysługę.
Aha, rany na placek ze śliwkami! Ona blefuje!
Przekonamy się. Tak czy inaczej, jesteś naszą dłużniczką.
Głosowanie zakończone. Kto dostanie pozłacanego Chrisa, zostanie z nami. Na razie. Gdzie twoja kiecka, szefie? Pozłacanego Chrisa otrzymują Lindsay i Beth. Justin.
Uff.
A ostatnim szczęściarzem jest Owen.
Sorki, Kolo.
Wybacz! Co? To musi być pomyłka!
Trent, wynocha z programu!
Ale nie mogę odejść bez pożegnania z Gwen!
Ej, szefie, zabierzesz go?
Gwen!
Trzecia dziesięć do Obłędowa. I Trent wyruszył w podróż.
Pokazujesz mi to, żeby mnie bardziej zdołować?
Tak, właśnie po to.
Udało ci się.
Mnie się zawsze udaje. Niedługo znowu się spotkamy. Na planie totalnej porażki!